Złota rybka.
Joseph, he was about 2 years old then, and he wanted to see one of them.
Mój mały Józef miał wtedy jakieś 2 latka i koniecznie chciał je zobaczyć.
The little fellows didn't have their eyes open, and he just picked it up, looked at it, squeezed it, and throwed it down.
Te małe kotki miały jeszcze zamknięte oczka. Józef wziął jednego na ręce, popatrzył na niego, potem go ścisnął i rzucił na ziemię.
So the poor little fella, it wiggled around just as we was leaving, and I thought, that's maybe time I get home, the Lord will raise that little cat up like he did to Mother Possum.
Ten biedaczek zaczął zwijać się na podłodze. Było to akurat, gdy wychodziliśmy z domu. Pomyślałem, może gdy przyjadę do domu, Pan przywróci życie temu małemu kotkowi, tak jak kiedyś tej samicy oposa.
You've heard that story because it went throughout the world. So then I said, maybe that little kitten will be what will come to life.
Na pewno słyszeliście już tę historię, bo opowiadałem ją na całym świecie.
I thought that in the heart, but I didn't say nothing.
Powiedziałem do siebie, możliwe, że ten mały kotek powróci do życia.
We fished that night, and the next morning we hadn't caught any fish that night on our lines because we changed the bait to them bluegill, and they wasn't biting on them.
Myślałem o tym w sercu, ale nic o tym nie mówiłem. Łowiliśmy przez całą noc i cały następny poranek, ale nic nie złowiliśmy, bo w nocy zmieniliśmy przynętę na te basy niebieskie i ryby przestały brać.
About the time it got daylight, we had all of our trot lines run.
O świcie skończyły się nam już linki pstrągowe.
We pulled into a little cove, and we were fishing with fly lines for a big brim.
Wpłynęliśmy do małej zatoczki i łowiliśmy jeszcze na pływającą linkę.
That's a little larger bluegill. So we were fishing for those brim on fly line, and Mr.
Leszcz jest trochę większy od basa niebieskiego, a więc łowiliśmy te leszcze na pływającą linkę.
Lyle Wood had a reeling pole, and he just dropped in the water with a great big long hook.
Pan Lyle Wood miał wędkę z kołowrotkiem i ona mu wpadła do wody.
And a poor little bluegill had swallowed its something down in the bottom of his belly, and he pulled it up, and he said, I wish you'd look there.
Miał na niej założony duży, długi haczyk i jeden biedny mały bas połknął ten haczyk, dziurawiąc sobie swój mały żołądek.
You can't even see the hook. And he just grabbed the fish like this and just pulled the entrails, gills and all out of it, and threw it down a little water like that to get his hook out of it.
Lyle wyłowił tę rybę i rzekł: patrzcie, nawet nie widać haczyka. Wziął tę rybkę, a wyciągając haczyk, wyrwał jej skrzela i wnętrzności, a następnie wrzucił ją z powrotem do wody.
And the little fish quivered 4 or 5 times and spread its little fins out, died laying on the water.
Rybka poruszyła się jeszcze 4 czy 5 razy, rozłożyła płetwy, po czym zdechła. Leżała tam tak na tafli wody.
So he said, little fella, you shot your last wad.
A Lyle zwrócił się do niej: mała rybko, to już chyba twój koniec.
And we went on. I said, Lyle, you shouldn't take the hook out like that.
Łowiliśmy dalej, a ja zagadnąłem: Lyle, nie powinieneś tak wyciągać haczyka.
I was trying to tell him I put a smaller hook on.
Próbowałem mu powiedzieć, by założył mniejszy haczyk.
And he was just a farmer boy, you know, never had fished very much.
Wiecie, on wychował się na farmie i nie łowił w życiu zbyt często.
The little fish laid there for about a half hour, and the wind got up and blowed it back into the drift along some lilies along the side of the bank.
Ta mała rybka leżała tam jakieś pół godziny, a wiatr odwiał ją w zarośla przy brzegu, gdzie rosły lilie.
And we was fishing, and I was catching some pretty nice fish.
Łowiliśmy dalej i nawet udało nam się złowić kilka ładnych sztuk.
All of a sudden, something happened.
Nagle coś się stało.
Now, I'm speaking these words with this Bible open.
Powiem to w pełni świadomy, że leży tu ta otwarta Biblia.
Something happened, and like a coming down of anointing that I had never felt like that.
Coś się wydarzyło, stąpiło takie namaszczenie, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem.
And something said, stand up.
Coś powiedziało mi: wstań.
And I stood up.
Wstałem, Lyle i Banks odłożyli wędki i patrzyli.
Lyle and Banks dropped their poles and looked. Lyle said, what's the matter with him?
Lyle zapytał, co się mu stało?
Banks said, watch. Something's fixing to happen.
Banks odparł, tylko go obserwuj, bo zaraz coś się wydarzy.
And something said to me, speak to that little fish,
Coś mi powiedziało, przemów do tej rybki.
Nigdy w życiu nie widział złotej rybki, do tego cudownej, bo odezwała się ludzkim głosem. Wypuść mnie, dobry rybaku, a spełnię każde twe życzenie. Ha, co mi po tobie, rybeńko? Jesteś taka śliczna, wracaj do morza. Jeżeli czegoś zapragniesz, zawołaj mnie, a na pewno się zjawię. Ja tam niewiele potrzebuję. Moja złociutka, płyń z Bogiem. I wpuścił ją do wody.
and he'll live again.
A ona ożyje.
The gills is white,
Jej białe skrzela zwisały jej z pyszczka.
hanging out of its mouth.
Rzekłem, mała rybko,
I said, little fishy, Jesus Christ gives you your life.
Jezus Chrystus przywraca ci życie.
And God in heaven, who's my solemn judge, that fish turned over and swam down through that water as hard as he could go.
Bóg w niebie, który jest moim jedynym sędzią, wie, że ta rybka obróciła się i szybciutko odpłynęła w dal.
And Mr.
Mało brakowało, a pan Lyle Wood wypadłby z naszej łódki.
Lyle Wood just fell right over into the boat. He said, that was for me because I said to a little fella, you shot your last watch.
Stwierdził, to było dla mnie, bo powiedziałem do niej, mała rybko, to już chyba twój koniec.
And I said, no, it wasn't that.
Odparłem, nie, to nie o to chodziło.
I said, now the strange thing to me is this, that how God, the great Jehovah God, would use his power to bring a little old fish cut up 200 or 300 of them the night before, but would use his power to bring that fish to life, and I've got at least 300 spastic children on the list up there praying for them to see a vision for them.
Dla mnie jest to niepojęte, że Bóg, ten wielki Bóg Jahwe, użył swojej mocy, aby przywrócić życie tej małej rybce. Przecież ostatniej nocy 200 albo 300 rybek skończyło w taki sam sposób. On użył swej mocy, żeby przywrócić życie właśnie jej, podczas gdy mam na mojej liście modlitewnej 300 dzieci, które cierpią na porażenie mózgowe i modlę się, żeby zobaczyć wizję w ich sprawie.
Around 300 spastic children. I said, that's one thing that I can't understand how God would do such a thing as that.
Jakieś 300 dzieci z porażeniem mózgowym. Powiedziałem, nie mogę zrozumieć jednego, że Bóg uczynił coś takiego dla małej rybki, podczas gdy ludzie na całym świecie leżą, umierając na raka, białaczkę i inne choroby, a On przywraca życie małej rybce.
On that little old fish and human beings laying dying, cancer cases, leukemia, all kinds of sickness around the world from everywhere. And then he would bring to life that little fish.
Rankiem ledwo słońce wzeszło, rybak zjawił się nad morzem i zawołał: Rybeńko złota, wypłyń proszę. Morze się pieni, wiatr fale goni, wnet złota rybka wypływa z toni. Skacze po falach, wesoło pluska, mieni się w słońcu jej złota łuska. Czego pragniesz, rybaku?
I thought I'll find something impossible.
Rozejrzałem się i pomyślałem, wymyślę coś niemożliwego.
I found that old oak thicket.
W oko wpadły mi drzewa akacji.
I usually set my sights from 50 yards.
Zazwyczaj ustawiam lunetę przy strzelbie na 45 metrów.
The Lord, I'm not a shot, but if my gun wasn't out of attack at 50 yards, it's out.
Nie jestem jakimś super strzelcem, ale jeśli strzelba nie strzela idealnie do celu z 45 metrów, to jest do niczego.
So then I shoot squirrels, never shoot one his back turned or head turned.
Kiedy strzelam do wiewiórki, to nigdy, jak jest odwrócona tyłem, albo gdy nie patrzy w moim kierunku.
I got to see him just right and shoot him in the eye with a 22 rifle.
Muszę ją dokładnie widzieć, a wtedy celuję jej prosto w oko nabojem 22.
And I don't let him go. So then, and I said, there's 50 yards about the distance across this building.
Jak nie trafię, to już więcej nie strzelam. A więc powiedziałem, w odległości 45 metrów, to jest mniej więcej szerokości tej sali, przejdzie młoda, ruda wiewiórka.
I said, and there shall come a young red squirrel and sit on that old naked limb right down there, and I'll shoot him from right here.
Usiądzie na tym starym, nagim konarze, a ja zastrzelę ją z miejsca, gdzie stoję.
There comes the squirrel.
I oto pojawia się wiewiórka.
I turned the gun, aimed up through the little telescope side.
Podniosłem strzelbę i wycelowałem. W lunetce zobaczyłem jej oko.
I seen its eye, shot it, dropped down. I walked over and looked at it.
Strzeliłem, a ona spadła z drzewa.
I thought, bleeding, a vision don't bleed.
Podszedłem do niej i pomyślałem, ona krwawi. Gdyby to była wizja, to ona by nie krwawiła.
And I looked at it, picked the squirrel up, felt it as a real squirrel.
Spojrzałem na nią, podniosłem i zacząłem ją oglądać.
I got real scared.
Faktycznie, była to prawdziwa wiewiórka.
And I thought, well, you know,
Wtedy naprawdę się wystraszyłem. Poczułem się, jakbym stracił zmysły.
I felt like I lost my mind.